Cześć.
Słuchaj, w ten... Dostałem nie za ciekawe pismo z zusu i ten, chciałem się dowiedzieć, kiedy oddasz mi pieniądze.
No wiem, słuchaj, wiesz co, dzwoniłam do Sławka, ale on mi odmówił, wiesz? I, i słuchaj, w ogóle miałam do ciebie zadzwonić, czy ty po prostu byś e, porozmawiał z nim po prostu, wiesz, żeby mi to zrobił. Wiesz, tak samo jakby mi to zrobił, to wiesz, jakbym to dostała, to wiadomo, żebym mu jakoś zapłaciła, ale za jakąś, wiesz, konkretną cenę, bo powiedzieli mi, że dosta dostałabym kredyt, wiesz, nawet sześćdziesiąt tysięcy, ale potrzebne jest to zaświadczenie, a, a Sławek mi odmówił.
No ja ze Sławkiem to wiesz, nie rozmawiam teraz, bo się tam ściąłem z nim na jednej robocie i się nie odzywam do niego. I on się do mnie też nie odzywa.
A ptaku?
Ptaku to nie wiem. No ale on już wtedy nie chciał.
Co mówisz?
On już wtedy nie chciał, ptaku.
No ale byś zapytał za kasę po prostu, nie? No bo zobacz, no bo kurwa, teraz tak się już dwa miesiące w pracy nie był, więc wiesz, nie? Dostałam decyzję z, y, wiesz, z Unii, nie? No ale to pewnie miną święta, bo od decyzji dwa tygodnie, ale tydzień już minął, no to teraz będzie do nowego roku pewnie, wiesz, po nowym roku zaraz, nie? I wiesz, kurwa, no ja, ja wiem, że ja wiem, że ja ci to muszę, tylko no wiem, że wiesz, Adam, w jakiej ja jestem sytuacji teraz i wiem, w jakiej ty jesteś.
No ale ty, ja wiesz, no ja też wiesz, jakiej jestem sytuacji, nie? I te.
No, no.
No mi przyszło, że jak nie zapłacę do końca grudnia, to ten, to mi tysiąc złotych kary dowalo.
Mhm.
Także muszę to zapłacić, nie? W ten. Byś mi oddała euro i ten, i tą kartę do euro byś mi oddała.
Mhm. A ile tam euro?
No to ty masz te rachunki, to tam powinnaś wiedzieć.
No ale już teraz to pewnie je wyrzuciłam, nie? A ty?
Dobra, ja sprawdzę, ile tam jest.
No tylko wiesz, to jak coś, to byś mi puścił sygnał, żeby się by nie, y, wiesz, nie słyszał, co? Bo ja i tak się z nim teraz tnę cały czas i, i ten, ja nie wiem, czy on tam nie zostawił tej karty.
Dobra.
Bo oni, wiesz, mieli przyjechać na Wszystkich Świętych i za tydzień wracać, a on powiedział im, że wiesz, że teraz się nie opłaca i wiesz, i żeby został.
No to weź się go zapytaj ten, bo ja tą kartę teraz muszę oddać, bo jak nie, to będę musiał zapłacić za nią też chyba sto czterdzieści złotych, jak nie oddam.
Mm, mm, To byś tam, to byś tam zobaczył, no też mi jest tutaj taki facet z tego, z Pucka, jak winien dwieście euro, no to tam to bym ci to oddała, jak wiesz, bym powiedział, że jest mi potrzebne, to bym to euro ci oddała. Abyś zapytał tego ptaka, tylko proszę cię, jakbyś na przykład dzwoniła, ja bym nie odbierała, to wiesz, że siwy bo nie chciałabym, bo to już by było, wiesz, po prostu koniec wszystkiego. Ja i tak się, wiesz, z nim teraz tnę o to wszystko, bo my tak jedziemy, kurwa, pojutrze na wesele też to, wiesz, wszystko potrzebne jak chuj, wiesz, nie?
Hmm.
Do Torunia.
A to wiesz, bliska jego rodzina, no nie pasuje nie jechać, też kurwa trzeba, wiesz, no.
No wiesz, ja nie mam, ten od marca nie płaciłem zusu, nie? Tego. Też muszę oddać.
No ja wiem, ja wiem, tylko widzisz, no to tak, wiesz, to było to wszystko tak pochopne, wiesz, jak my, jak wtedy gadaliśmy o tym kredycie, a widzisz, a, a, a to to wiesz, chuj wszystko wyszło, no i a w tym skoku dzwoniła do mnie baba, ja dzwoniłam do, do, do e, tego, jak on się, no Boże, do Sławka dzwoniłam z tydzień temu i ta facetka powiedziała, że jeśli mailem wyślę ten, to przyjadę i podpiszemy, no ale on powiedział, że nie, dlatego, że żona go nie wyściga.
No on to pewnie powiedział nie, bo ten, bo się ze mną ściął na robocie i tego. On wie, że, że ten, że, że mi jesteś winna pieniądze i tego, to kurwa ten.
No właśnie też trochę tak.
Ja, ja mu nie dałem zarobić, to on teraz w chuja wali.
Aha. Mhm. Bo on wie, że ja tobie jestem, tak?
No wie.
Że mi to potrzeba. Mhm. Aha. No to podpowiedz mi, no to jak ja mam go zapytać o konkretną kasę, bo wiesz, tak mi się też takie trochę wydało, że on mi odmówił tak, wiesz, po prostu szybko, wiesz o co chodzi.
Mm.
Zbył mnie.
Nie wiem, bo wiesz, ja to z nim teraz nie gadam, to co ja tam nie ten.
No ale wiesz, wy tam się często kłócicie, nie? I jakoś tam wracacie.
Nie, tam już nie ten. No, no.
Mhm. To słuchaj, byś zadzwonił na przykład do... Ja, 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 ja postaram się jutro zadzwonić do Sławka jeszcze raz. Dobra?
Mhm.
A ty byś najwyżej zadzwonił do ptaka i zapytał się, ile on by chciał za to. Żeby, wiesz, wystawić ci ten. Co?
Dobra, dobra, to ja się zapytam go i tego.
Mhm.
Dobra, i dam ci znać, jak się dodzwonię do ptaka, bo ptaku też mi jest winien pieniądze i też się nie odzywa.
No. Już idę! No to weź pogadaj.
Dobra, dobra.
A, a z tym będziesz, ze Sławkiem nie będziesz gadał?
Nie, ze Sławkiem to ja nie gadam i tego. Bo on mi jest winien pieniądze i tego, w ten. Tak rozliczył robotę, kurwa, że ten, że pieniądze mi jeszcze mi jest winien. Jeszcze kurwa twierdzi, że to ja jestem mu winien. No.
Aha, to jeszcze lepiej.
No.
O matko boska, mówię ci, kurwa, takie, takie to wszystko jest pojebane, że to jest w głowie się nie mieści.
Dobra, dobra, na razie i tego. Nie?
To daj mi znać i napisz mi es em es-a, okej?
Dobra. Dobra, dobra.
I a ten, a będziesz miał tę historię, historię tego rachunku?
Tak, no ja, ja mam ten rachunek cały czas, wiesz, to tam jest ta historia, nie?
Aha.
I ten.
Aha.
Ty, powiedz mi to, w jakim to miesiącu było mniej więcej? Bo no, kurwa, będę...
Trzeba by było. To wiesz co, ja sprawdzę na tym, na, na zakupie tego laptopa, to, to powiem gdzieś ty.
Aha, no to będzie mniej więcej wtedy wiadomo.
No, no, bo to wtedy mu wysyłam.
Dobra, dobra. To napisz mi es em es a, kiedy, jaka to była data, nie? To ja będę wtedy już łatwiej miał tu szukać, bo tak to muszę przeszukać sobie.
Adam, przepraszam, słyszysz?
Dobra, na razie. Dobra, słyszę.
Słyszysz? No. No, no, no.
Dobra, na razie.
Wiesz, ja też, posłuchaj, Słyszysz mnie?
No.
No mnie też się bardzo, bardzo źle z tym czuję, wiesz, bardzo źle i widzę. Zarabia kupę kasy, no ale to z tego, jak on tak lipiec, sierpień był na przymusowym urlopie. Tak, we wrześniu pojechał, w październiku pieniądze, w listopadzie i, i w listopadzie, wiesz, nie pracował w listopadzie i to wychodzi tak, że on kurwa dwa miesiące na cztery pracuje. I wiesz, i mówi też go, i tak jak mówi tutaj, chcieli, co ci mówiłam, żeby jechać, no ale mówię, żeby niemiecki, żeby ciebie wziąć, nie?
Mm. Mm.
No ale on powiedział, że też, że wypłata po, po tym, po nowym roku, więc no na co jeszcze spierdolić po dwa tysiące i wiesz, no to, to już,
No, w podróż znowu i tego w ten.
no i wiesz, i znowu tam, wiesz, za mieszkanie też trzeba zapłacić, no to już wiesz, o co chodzi.
Mm.
Ja mówię, dobra, siedź już w domu, kurwa, jakoś się przeżyje, wiesz, no dostałam to decyzję z tej Unii z tydzień temu, no to mówię, że dwa, trzy tygodnie, wiesz, nie po dwóch płacę nieraz, wiesz, tam.
Mm.
Ale no to teraz zajrzy, wiesz, ten nowy rok i kurwa, Adam, naprawdę ja się źle z tym czuję, wiesz, naprawdę i przepraszam cię bardzo.
No dobrze, no. Wiesz, przecież, wiesz, ja też się nie odzywam tam, nie, nie, nie męczę cię jakoś tam i tego, nie wiem.
Ja wiem, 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 wiem i ja tobie się odwdzięczę za to, bo, bo wiesz, bo to też tak, wiesz, wygląda, ja po prostu, wiesz, się strasznie boję, że wiesz, że siwy coś podsłucha, czy coś takiego, wiesz, a wtedy to już by była, kurwa, masakra, jak on by moim starym powiedział i w ogóle to już, wiesz, by był taki dym, że kurwa głowa mała. I wiesz,
Dobra, ty mi daj tylko znać i tego, kiedy to było, to ja ci powiem, ile tam było tego euro i tego.
mhm,
Bo ja też nie pamiętam, bo kiedyś to liczyłem, tam przeglądałem, ile tam było, ale teraz to i tak nie pamiętam. Muszę znowu tam policzyć. I ten.
mhm, i kartę ci potrzebna, słuchaj, to jak będzie miał tą kartę, a do kiedy musisz kartę oddać?
No karta to mi... No ja jakoś na, na, tam na początku stycznia to kartę sobie wyrabiałem, nie? Bo matka mi zaraz, ja wyjechałem i matka mi za dwa tygodnie przysłała tą kartę. I ten.
Aha, no to najwyżej jak będzie miał jej.
Że właśnie wiem, że teraz jest koniec, koniec i tego i wie, chcę to zlikwidować, te konto, nie? I tego, żeby nie płacić tej, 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 tej.
Wiem, wiem, to nie, no to słuchaj, to najwyżej jak coś tam zadzwoni do niego i tam w domu, bo jak nie ma tu, to w domu będzie miał, to najwyżej trzy cztery dni po świętach i by doszła pocztą, wiesz.
No, podejrzewam, że po świętach to nie dojdzie. Bo to jest, kurwa, tylko jest jeden dzień pracujący piątek, nie? I później już jest znowu weekend i znowu jest pierwszy. We wtorek. Nie.
No ale to jak mówisz, że tam ze dwa, aha, po styczniu zaraz.
Ale on może ma w portfelu, bo ten, bo ten powinien to nosić ze sobą w portfelu, a nie w ten.
No a wiesz, oni pozostawiali tam wszystko, wszystko, dosłownie wszystko.
Tak?
No jak mieli na tydzień wracać? No, ha, no, za tydzień wracać i mówi, kurwa, tak to to by może do innej.
Aha, a. No ale wiesz, pieniądze, takie rzeczy to się nosi przy sobie raczej i tego.
Dobra.
A może by potrzebował kiedy znowu tą kartę?
No, dobra, dobra, Adam, to wyślij mi es em es a i ja też, dobra?
Zapytaj się, nie zapytaj się i tego. Powiedz, że ja potrzebuję.
No to ja, bo jak będę w domu, to będę próbowała tak normalnie gadać, dobra?
Dobra, dobra. Dobra, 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 dobra.
No to dzięki, na razie.
No na razie, hej, pa.